Dzień dobry, witamy w programie Ekoland.
Dzisiejszy program poprowadzą Sebastian Sikorski.
I Robert Wronkowski.
Każdego dnia używany na całym świecie.
Każdy z nas codziennie słyszy ten sam dźwięk.
Czy zastanawiamy się, jak kiedyś dbano o higienę?
A jak dbają o nią teraz inni ludzie?
Te oraz inne odpowiedzi znajdziecie w naszym reportażu.
Zapraszamy. To jest Imperium Rzymskie w pierwszym wieku. Łączymy się z naszym reporterem, który z mieście Efes. Mateusz, jak dbano wtedy o higienę? Halo, halo, słyszysz mnie?
Tak, bardzo dobrze. Witam Państwa. Mieszkańcy Efezu o higienę dbali w toaletach publicznych. Używali oni gąbek morskich przywiązanych do kija, które moczono w wodzie. Oddaję głos do studia.
Dziękuję, to było bardzo fascynujące. Halo, halo, co u ciebie, Robercie?
Jestem przed Zamkiem Krzyżackim w Toruniu w Polsce. Zobaczymy, jak w XIV wieku radzono sobie z tym problemem. Toaleta zwana Gdaniskiem znajdowała się w wieży.
Do higieny używano słomy lub kapusty.
Poznaliśmy średniowieczną toaletę. Czas na chiński wynalazek.
W XIV wieku powstał pierwszy papier toaletowy. Używany on był tylko przez cesarza.
W 1857 roku Joseph Gayetty w USA sprzedał pierwszy papier bez rolki.
A w 1879 roku Scott Paper Company sprzedaje pierwszy papier w rolce.
W 1999 roku w Japonii wymyślono toaletę bez papieru. Jest to bidet, suszarka i panel elektroniczny w jednym. Jak działa? Zobaczcie sami.
Włączę kibel.
No to nasz kibel. No.
Naciśnij ten przycisk.
Zostaw
Naciśnij ten przycisk, bo ja dobra. Spray. Nie, to nie to. Patrz. Nie, to nie to. Patrz.
A papier rozwija tylko moją inteligencję. A w Europie?
Papier poukładany jest od najdroższego do najtańszego. Jest papier z powietrzem, papier kolorowy, papier graficzny, biały, miękki, zapachowy i papier ekologiczny. Więcej o tym papierze opowie nam nasz reporter znajdujący się w fabryce papieru toaletowego.
Papier ekologiczny produkowany jest z makulatury. Makulatura miesza się z wodą. Masa z wylewki wypływa na sito. Masa z sita jest przekazywana na sukno. Z sukna papier jest przekazywany na cylinder, gdzie jest suszony. Kolejna faza do suszenia papieru. I mamy gotową wstęgę. Papier jest ścięty na rolki i pakowany do sprzedaży.
Nasz reporter przeprowadził ankietę w szkole.
Dowiedzieliśmy się, jaki papier używany jest w ich domach.
Wyniki ankiety są następujące. Jak myślisz, dlaczego wygrał kolorowy?
Hmm, bo taka jest ich mentalność?
Tak, a wiesz, że jest taka specjalna niszczarka, która przemienia zużytą makulaturę w ekologiczny papier toaletowy?
Tak, jeżeli byłaby ona tańsza, nawyki na całym świecie zmieniłyby się najlepsze.
Tak, czas na zmiany.
Żegnałem się z Państwem.
Sebastian Sikorski.
I Robert Wronkowski.